Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy z wędką nad rzeką Iną w Stargardzie. Jesteśmy z kolegą Arkiem, cześć Arek.
Siemano. O, ryba jest.
Oczywiście Arek nie mógł się już powstrzymać, rzucił kilka razy i złapał mojego pstrąga.
Małego pstrąga. Podkowca.
Proszę Państwa. Proszę, oddaję rybkę. Y, oczywiście dopiero w tak dojdziemy na miejsce, a na miejsce dzisiaj idziemy w które?
Wodospad. Będziemy chodzić po całej linie.
Będziemy chodzili po całej Inie, zaczynając od wodospadu. Także widzimy się na bieżąco. Cześć. Witamy, jesteśmy teraz na wodospadzie i próbujemy złapać jakiegoś klenipa, bo podobno jest ich tutaj od groma. Założyliśmy sobie takie oto obrotóweczki. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Arek, pokaż, jaką masz swoją.
Ja mam bardzo dobrą na inne obrotówkę w kolorze srebrno-czerwonym.
Już kilka razy rzuciliśmy, było kilka brań. No ale poza tym to bez ryby. Także jesteśmy na bieżąco cały czas. Ponownie, oto właśnie Arek wyciągnął okonka.
Jest okonek około piętnaście centymetrów.
Pokaż. Ładny.
Wziął na obrotówkę.
Przy wodospadzie.
Wziął na obrotówkę Fast Attack albo Gracji w kolorze srebrno z czerwonym. Możesz pokazać obrotówkę?
Bardzo ładnie. Teraz o, odczepiamy i wypuszczamy rybkę.
A teraz może trochę o sprzęcie pokażę.
A teraz może powiem właśnie troszeczkę o sprzęcie. Powiedz, Arek, na co łowisz?
Ja uży, ja użyłam kilka gumki Finesse Game, to jest e, dwa dziesięć L K od zero przecinek pięć do siedmiu gram wyrzutu. Plecionka główna to jest zero trzynaście Daiwy X-Braid ośmiosplotowa i kołowrotek Daiwa Ninja rozmiar dwa i pół tysiąca.
Mhm. Może pokażesz swoje przynęty, na które dzisiaj będziemy próbowali łowić?
Ja głównie chodzę w obrotówki. Jest od różnych. Od Mepsów po Blue Foxy w różnych kolorach złoty i srebrny. Są też mepsy, algi małe, takie algi w kolorze okonia. Standardowe na inne X-deki, większe, mniejsze. Tu mam akurat dwójki w, w dwóch kolorach. Czerwony ikry i z srebrnym wahadłem. Mniejszy mepsik. Tu jest dwójka mini.
A powiedz mi, Arek, która jest najbardziej sprawdzona wobec ciebie na tym odcinku Iny?
O, powiem Ci, że mam dużo tutaj obrotówek, a w szczególności tak, to jest
Czy chodzi o to, która jest taka twoja ulubiona?
ta, ta co mam na tym, na, na wędce.
Na końcu wędki, tak?
Tutaj już jest alga. Na tą algę też dużo ryb łapałem tutaj na inie, na tym odcinku. O, taka alga.
Za chwileczkę. Zigzag w kolorze ikry. Jeszcze jest takie. I oczywiście gumka. I to są moje sprawdzone przynęty na inę.
Mm. I to są twoje wszystkie ulubione, tak?
Tak jest.
Dobra, no to idziemy łowić dalej.
Trzymajcie kciuki.
Jesteśmy tutaj teraz przy tym moście.
Witamy ponownie.
Witamy ponownie.
Zapaliśmy pstrąga.
I Arek złapał pstrąga.
Ten tęczowy.
Tęczaka małego. Na swoją ulubioną obrotówkę, jak już wcześniej o niej wspominaliśmy.
Możesz pokazać, jaki jest. Tak jest. Wcześniej już na nim zapałem okonia. Z wcześniejszego miejsca. Jest taki pstrąg po dwadzieścia parę centymetrów. Do wody. Możesz pokazać, z jakiego miejsca.
Zrzucaliśmy właśnie tutaj w to miejsce.
Wziął z, z kamieni.
Gdzieś, gdzieś tu o, w ten rejon.
Z, płyt, z płytkiego miejsca wziął. Wcześniej tu chodziliśmy, tu miałem parę uderzeń. Przyszliśmy, podpuściłem sobie się rzuciłem i od razu uderzył. To była elegancja.
Ile? W drugim rzucie chyba, nie?
Drugi, drugi.
No. Jak ktoś poznaje, to zapraszamy bardzo tutaj.
Nie jest dobrze.
W tym miejscu one lubią stać właśnie, tu o, na tym odcinku.
One stoją wszędzie na płytkiej wodzie.
Tutaj z drugiej strony polecam na szczupaka, tu. Tylko tam trzeba uważać, bo są dwa kołki, żeby nie zerwać przynęty.
A to z góry wszystko widać.
Aczkolwiek właśnie o, z tego murku wszystko widać. No to co, no to łowimy dalej.
Jest zajebiście.
Ponownie mamy kolejnego okonka.
Witamy ponownie. Wziął takie z piętnaście centymetrów na ulubioną obrotówkę.
Teraz na tym odcinku. Iny. Proszę bardzo zobaczyć. Po drugiej stronie policja. O, kolega też wędkarz. No i wypuszczamy rybkę. Co spadła. I łowimy dalej. Na dzisiaj skończyliśmy już połowy. Mamy kilka okonków, jak już widzieliście, kilka pstrągów. A teraz chcemy wam powiedzieć troszkę o naszych przynętach. Zapraszamy.
Tu jest wobler typu jerk. Bardzo pięknie się na nie łapie okonie i szczupaki. Jak widać. Mamy wahadło też trociowe z firmy Wirek siedmiogramowe. Gumy Relaxa, woblery Jacksona, Relax. Tu jest dużo tych gumek, możesz przyjść pokazać.
Wobler starej generacji Rapali. Ciężko dostępny, tu jest drugi. Rapali ciężko dostępny, bardzo dobre na bolenie i szczupaki. Tutaj mamy jeszcze wahadło. I to jest wirek dwójka rand, czwórka rand, dziesięciogramowa. To jest bardzo, bardzo dobre pod szczupaki i trocie.
Tutaj mamy wirka dwójkę, sześć i pół gram.
Dwójkę. Gumy Jackson na różnych obciążeniach, bo to jest dwadzieścia pięć gram i trzy grama.
Tutaj mamy kolejnego woblerka.
Assan w kształcie banana.
Jeszcze z kotwiczką.
Jacksony.
Jakieś tam malutkie twisterki na okonia. Jakieś gumy, główki i kolejna obrotówka. To jest wirek long sześć i pół gram dwójka.
Jeszcze żarki, tu jakieś kotwiczki, świetliki, malutkie yy, paprochy.
A teraz może Arek powiesz coś o swoich przynętach.
Tak na szybko mówiąc. Bardzo dobre gumy z Anglii. To są robaczki. Trudno dostępne w Polsce. Kajtechy. Jak widać, już jest poturbowany przez szczupaki. I tanty pstrągowe. Tutaj mam jeszcze jaskółki sandaczowe i szczupakowe. Berkleya wszystko. Na obciążeniach od trzech do sześciu gram.
A może powiesz, y, które były najbardziej efektywne dzisiaj, twoim zdaniem?
Jaskółki.
Jaskółki, no. Jaskółki bądź obrotówki.
Na to. To. Najlepsza przynęta. I obrotówkę mam założoną na kurwa czołówce. I to obrotówka.
I przynęty, które były dzisiaj najbardziej efektywne, to właśnie te obrotówki, które wam wcześniej pokazywaliśmy.
Blue Fox jedynka w stylu miedzianym. A moja to jest Abu Garcia Fast Attack ze srebrnym wahadłem w czerwone kropki w kolorze ikry.
Dobra.